Jesienią e, zaczynam tak naprawdę dwie trasy. Z jednej strony e, ruszam z własną, e, z własnymi kilkoma nowymi piosenkami e, na dziesiąty solowy album. E, Jedna z piosenek nazywa się Królestwo Światła i tak będzie nazywała się moja trasa. E, A z drugiej strony olbrzymia rzecz, e, którą bardzo jestem podekscytowana, czyli Kora Małe Wolności, z finałem właśnie w Tauron Arenie w kwietniu.
A jak się przygotujesz? Przygotowujesz właśnie do, do tego koncertu, tych koncertów Kora Małe Wolności?
No, bardzo się <laughs> uczę się piosenek. E, rozmawiamy ze sobą, e, z artystami, którzy wezmą w, e, udział e, w tym przedsięwzięciu. Jesteśmy, jesteśmy jakby cały czas w kontakcie. Mamy e, kierownika muzycznego Mateusza Waśkiewicza, który jest członkiem mojego zespołu, ale który też pracował z Korą e, bezpośrednio, współkomponował jej utwory z ostatniej płyty Kory. Zaśpiewam piosenki inne niż te, do, które miałam do tej pory przyjemność śpiewać Kory, ale nie, niektóre zaśpiewam te, które zawsze śpiewałam też. E, będziemy mieć na scenie też e, bardzo dużo wspaniałych artystów gościnnie e, i będę miała też przyjemność z nimi współpracować. Będzie to też doświadczenie audiowizualne, że będzie dużo materiałów, których wcześniej nie publikowano, związanych z życiem Kory, że cały koncert jest zbudowany na jej manifestie, który mówi o małych wolnościach. Opowiada ona w, w tym manifestie o tym, jak została hipiską, w co wierzyła, jak z małych wolności składa się ta nasza duża wolność ogólnie ludzka. Kiedy Mateusz Waśkiewicz grał w jej zespole, to mi ją przedstawił przed jakimś koncertem gdzieś z tyłu. Podeszłam totalnie sparaliżowana, podałam jej rękę i powiedziałyśmy sobie dzień dobry. Koniec opowieści. Natomiast e, później, kiedy nagrywałam Krakowski Spleen e, na swój album, e, poszłam do Kamila Sipowicza z, z prośbą takiej akceptacji tej wersji i on mi zaproponował wtedy napisanie muzyki do niezaśpiewanych przez Korę tekstów. I okazało się, że no to mnie totalnie też sparaliżowało i ja się bałam tym, tym zająć. Natomiast rok później wyszła książka z jej, z wszystkich notesów wypuszczona Miłość zaczyna się od miłości. I mój ówczesny menadżer dał mi tą książkę do ręki, ja zaczęłam ją czytać i, i wpadłam tam po uszy i, i, i zaczęłam pracować nad pierwszą piosenką. I później e, tak to się zaczęło, że nagrałam album cały Zaczynam się od miłości z jej tekstami, z naszą muzyką.